Czyli między Koźminem a tym. Zwisamy lekko na, na ten.
Aha.
Zacząłeś robić zakręt.
Może w lewo? Mogę teraz w lewo zrobić dla odmiany?
Tak, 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 tak. Nawet trzeba, tylko bez, zaci- bez zaciągania. Po horyzoncie, prędkości dobrze, sto, sto siedemdziesiąt. Perfekcyjnie to robisz. Już doszedłeś do tego, no, no, nic samemu się nie zdarza, wiesz.
Pro...
Widzisz nasze lotnisko?
Widzę.
Wyczaiłeś?
Widzę.
O, to sobie w oś pasa zejdź. Niemiecki pilot, który był jednym z najokrutniejszych i najlepszych pilotów świata, ponieważ on zestrzelił tysiąc samolotów. Nie sto, nie trzydzieści, tysiąc. Licząc wszystkie, siedemset chyba trzydzieści czy siedemset pięćdziesiąt. Strzelił licząc. To jak się uczył,
Ratownik dwadzieścia jeden,
Tak.
to nauczyciele powiedzieli, że on nigdy nie będzie latał.
na powrot.
Aha.
On się nie nadaje do tego. O, z tym lataniem to jest, wiesz, jak ktoś się nauczy.
Przepraszam, bardziej chyba muszę jeszcze w prawo, żeby się wy, wyśrodkować, nie?
No tak, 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 żeby być sobie,
Równolegle do, do.
no bo widzisz, że to, to kiepsko widać dzisiaj, a kiepsko widać dzisiaj, no ale to już są takie, już masz takie dość, już, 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 chodź na oś.
To nie jest oś teraz.
To już są takie w tej chwili doświadczenia, że już, już widzisz o wiele więcej, nie? I teraz tak, popatrz, trzymaj se to, prze, ale nogę dostosuj, żeby samolot nie uciekał nam z y, kierunku.
Jasne.
I teraz ściągaj drążek, ściągaj drążek. Kontrolujesz to.
Jasne.
Ściągaj klapki.
Pierwsza pozycja.
Tak, nie siłując się, wciągnij sobie jedne, oddaj sobie teraz trzecią pozycję.
Druga pozycja. Trzecia pozycja.
No i czwartą pozycję.
Pełne klapy.
Masz pełne klapki. I teraz popatrz, mamy sto osiemdziesiąt metrów, zdejmujemy sobie obroty i idziemy do,
Punktu.
do punktu. Ja bym na twoim miejscu spojrzał na kulkę i zobaczył, że coś takiego się dzieje, to wtedy lotkę dajemy w lewo, a nogi troszeczkę prawej.
Lewą i prawą nogę.
Wtedy idziemy w osi pasa, widzisz?
Tak.
Wiatr nam nic nie przeszkadza, bo, bo no, taki jest troszeczkę boczny, dlatego my musimy to korygować, nie?
Bo wiatru nie ma. Właściwie. Minimalny, nie?
Popraw to.
Teraz musisz tak wyrównać, żeby prosto samolot szedł. Czyli troszkę lewej nogi, o tak. Ściągaj, ściągaj. Szybko. To postawi, posadziłeś ty sam samolot. W ostatniej chwili leciutko ci pchnąłem, żebyś nie zwisał na tą stronę, ale, ale ten, ale to ty sadzałeś ten samolot, nie?
Czułem. Muszę się tego w końcu nauczyć.
No, yy, to przychodzi z doświadczeniem, no. Puść mi gaz, to ja se tutaj po zakręcę.
Trzeba swoje po prostu wylatać, nie?
Dokładnie tak jest.